Iga Świątek z kolejnym ważnym trofeum. W finale Miami Open Polka od początku narzucała swoje warunki w meczu przeciwko Naomi Osace. Na kort wyszła z dużą motywacją oraz właściwą taktyką. Japonka nie miała w tym spotkaniu za dużo argumentów, które traciła z upływem tego meczu i nasza rodaczka wygrała finał 6-4, 6-0. W ten sposób Raszynianka może cieszyć się z trzeciego z rzędu zwycięskiego turnieju rangi WTA 1000, co jest już wydarzeniem bezprecedensowym. Dzięki fenomenalnej dyspozycji w ostatnim czasie Świątek wskoczyła na pozycję lidera rankingu WTA. Dla Huberta Hurkacza pobyt w Miami również kojarzy się dobrze. W zeszłym roku singlowe zwycięstwo, a w tym wiktoria w rywalizacji deblowej wraz z Johnem Isnerem. Polak i Amerykanin cieszyli się z wygranej, pokonując w finale doświadczony duet Skupski-Koolhof 7-6, 6-4. Ostatnie dni dla polskiego tenisa są wręcz wyborne i oby tak dalej.